Witam Was, z tej strony Bartek, zapraszam na rozpakowanie Wiko Highway Pure. Na samym początku muszę Wam powiedzieć, że fajnie, że akurat z Wiko udało mi się również nawiązać współpracę. No i pierwszym urządzeniem od tego producenta, jakie do mnie trafiło, jest właśnie Highway Pure. Co do samego opakowania, zostało ono utrzymane w barwie takiej turkusowej oraz czarnej. Z tyłu mamy zaprezentowane wszystkie wersje kolorystyczne, jeśli chodzi o to urządzenie. Z tego, co patrzyłem do pudełka, akurat wersja, jaka do mnie trafiła, jest to wersja Black Grey, czyli mamy czarne urządzenie, a także szarą ramkę dookoła urządzenia. Jeśli chodzi o skróconą specyfikację, tutaj z tyłu mamy mniej więcej to przedstawione. 4,8 cala AMOLED, rozdzielczość HD, mamy obsługę LTE 4G, mamy Snapdragona 410 oraz 2 GB pamięci RAM, 1,2 GHz, ale są takie dwa kluczowe aspekty, jeśli chodzi o to urządzenie, czyli grubość, a także waga. Mamy 5,1 mm, naprawdę urządzenie jest niesamowicie cienkie, ale też waga 98 gram, poniżej 100 gram, waga smartfona naprawdę jest lekki, dosłownie jak piórko. Dobra, przejdźmy już do samego rozpakowania, tak więc jak zwykle podnosimy wieko. No i pierwsze, co nam się ukazuje, jest to Wiko Highway Pure. Mamy tutaj tego typu tasiemkę, tak więc możemy bez problemu urządzenie wyciągnąć z pudełka. No i oczywiście pierwsze wrażenie, smartfon jest naprawdę cienki i przede wszystkim lekki. To od razu czuć po chwyceniu tego urządzenia do dłoni. Zobaczmy, co mamy dalej w zestawie. Dalej w zestawie mamy tego typu wytłoczkę, ją oczywiście możemy wyciągnąć. No i z tego, co widzę, zestaw jest całkiem bogaty. Pierwsze, co mi się na pewno rzuca w oczy, z czym się często nie spotykam, jeśli chodzi o testy smartfonów, to to, że w zestawie mamy dodatkowo pokrowiec do naszego urządzenia. Z tego, co widzę, jest to jakieś takie połączenie gumy, a także tworzywa sztucznego. Zobaczymy, jak ten pokrowiec będzie się sprawować. Jeśli chodzi o dalszą część zestawu, tutaj mam jakąś dość opasłą, szczerze mówiąc, instrukcję obsługi, ale podejrzewam, że dlatego, że jest ona w różnych językach. Kolejna sprawa, nie wiem, co to jest, zobaczymy, co tutaj mamy. O, i to jest naprawdę fajna rzecz, ponieważ dostajemy przejściówki na różne standardy kart SIM. Ja się pierwszy raz spotykam, jeśli chodzi o to w zestawie takim sprzedażowym od razu do smartfona. Naprawdę tutaj Wiko ma u mnie ogromny plus. Kolejna sprawa, Coś takiego dostajemy. Wygląda to jak bryloczek. I z tego miejsca możemy wyciągnąć ten ejector, jak to się ładnie określa, narzędzie do wyciągania tacki na kartę SIM. Też dość fajne rozwiązanie, że jest to w takim gumowym pokrowcu i może to nam służyć jako bryloczek. Naprawdę fajna sprawa. Kolejna rzecz jest to z pewnością ładowarka sieciowa. Ładowarka sieciowa zawinięta dodatkowo w jakąś folię. Z tego co widzę, mamy 5 V, 1 A do baterii 2000 mAh, to powinno w zupełności wystarczyć. Kolejna sprawa, kabel micro USB, ale też jest to fajnie zaprojektowane, ponieważ dostajemy kabel, który jest płaski. Też dość fajny efekt designerski, można tak właśnie to określić, efekt designerski to tworzy. Naprawdę tutaj Wiko, jeśli chodzi o pakunek, a także te dodatki, już mi się to wszystko podoba. No i ostatnia rzecz, tutaj musimy się dobrać do tych słuchawek. Słuchawki, z tego co widzę, są dokanałowe, zapakowane jeszcze w osobne opakowanie. Mam nadzieję, że to się uda nam jakoś tutaj wyciągnąć i w ten sposób wyciągamy. No i z tego co widzę, słuchawki, tak jak Wam oczywiście powiedziałem, są dokanałowe, dostajemy do nich dodatkowe gumki, a także porównując to do kabla microUSB, również słuchawki są z płaskim kablem, tak więc plątanie zostanie tutaj po prostu ograniczone. Przejdźmy już do samego urządzenia, czyli Wiko Highway Pure. Spróbujemy urządzenie od razu uruchomić, mam nadzieję, że jest naładowane. Pojawia nam się logo Wiko, a także Powered by Android. Od razu widać, że mamy do czynienia tutaj z AMOLEDem. Ja już to widzę, że czerń jest naprawdę na dość przyzwoitym poziomie. No i oczywiście wrażenie robi grubość tego smartfona, 5,1 mm. Jest to naprawdę cienkie urządzenie, dodatkowo ta waga, no po prostu urządzenie jest od razu w dłoniach, ja to czuję, jest dosłownie leciutkie. No i jestem ciekaw przede wszystkim, jak ten Snapdragon 410 poradzi sobie z tym systemem, który nam Wiko tutaj zaserwowało, czyli osobna nakładka. Natomiast z tego co widzę, nakładka, która jest dość podobna, dość zbliżona do czystego Androida, którego bardzo oczywiście lubimy. No i standardowo, jeśli macie jakieś pytanie odnośnie tego urządzenia, co mam tutaj sprawdzić, jakie kwestie poruszyć w recenzji, czy to w pierwszych wrażeniach, piszcie wszystko śmiało w komentarzach poniżej. Natomiast ja się tymczasem z Wami żegnam, pozdrawiam Was, na razie.